W jaki sposób my możemy Pana Jezusa rozpoznać na mszy świętej? I myślę o takich trzech rzeczach. Pierwsza rzecz. Są takie dwa piękne momenty podczas mszy. Jeden jest na początku, albo bardzo blisko początku, a drugi jest prawie że na końcu. W pierwszym momencie człowiek dłonią bije się w pierś. W tym drugim momencie tę samą dłoń podaje ludziom jako znak pokoju. Tak na marginesie, nie wiem, czy macie taką świadomość, że znak pokoju w liturgii wschodniej, w kościołach wschodnich, w tak zwanej liturgii świętego Jana Chryzostoma albo Bazylego Wielkiego jest zupełnie w innym miejscu na mszy świętej. Bo my, kiedy przekazujemy znak pokoju, kiedy się jednamy z drugimi, to robimy to, aby przyjąć Komunię Świętą. Czyli ten znak nam podkreśla wagę przyjęcia Komunii Świętej. Natomiast w kościołach wschodnich znak pokoju jest zanim przyniesie się do ołtarza chleb i wino, czyli zanim będzie ofiarowanie. Bo tam podkreśla się, idąc za Pismem Świętym, ten moment, kiedy jest powiedziane, że zanim przyjdziesz do ołtarza, to się pojednaj ze swoim bratem, a dopiero potem dar swój ofiaruj. Tam podkreśla się uczestnictwo wszystkich w ofierze Chrystusa, w ofierze ołtarza. Natomiast te dwa momenty, jakby oddzielne zupełnie w czasie mszy świętej, ale łączy je właściwie jedno, czyli miłosierdzie. Miłosierdzie. Miłosierdzie Boga względem nas, miłosierdzie względem siebie nawzajem. Miłosierdzie. Miłosierdzie to jest najdoskonalszy przymiot Pana Boga. Najdoskonalszy i największy. Największy przymiot Pana Boga. Bo to jest sposób, w jaki On sobie radzi z grzechem, z naszym grzechem. Bóg nie zna innego sposobu radzenia sobie z grzechem, jak miłosierdzie, czyli przebaczenie. To jest sposób, w jaki Bóg reaguje na grzech człowieka. Nie przez potępienie, nie przez wytykanie palcami, ale przez przebaczenie. I Bóg nie ma innego sposobu. Bóg nie ma innego sposobu. To nie jest tak, że Bóg jeszcze działa miłosierdziem, ale za chwilę zacznie działać sprawiedliwością i potępieniem. Nie. Bóg jest miłością. Bóg jest miłością. Jedyny Jego sposób radzenia sobie z grzechem jest przez wybaczenie. Zobaczcie, to miłosierdzie, ono dotyka naszej relacji z Panem Bogiem, ale też relacji między nami.
Jeżeli któregoś z tych dwóch elementów nie ma, to czegoś nam bardzo brakuje. Nie? Miłosierdzie Boga względem nas, miłosierdzie między nami. Jak rozpoznać Jezusa na mszy świętej? W jaki sposób rozpoznać Go na co dzień? Otóż po tym, że jeżeli masz w sobie chęć pojednania, jeżeli masz w sobie chęć pojednania, jeżeli masz w sobie chęć przebaczenia, to to jest działanie Ducha Świętego. To jest właśnie działanie Ducha Świętego. Czyli jeżeli chcesz się pojednać, jeżeli chcesz przeprosić, jeżeli chcesz wybaczyć, to to jest efekt działania Ducha Świętego. W jaki sposób rozpoznać Chrystusa? Ano właśnie po tym, że mam chęć pojednania. Mam chęć pojednania. Ale zobaczcie, dokładnie z drugiej strony jest działanie złego ducha w człowieku. Czyli tam, gdzie ja mam chęć trwania w konflikcie, tam, gdzie ja chcę podsycać konflikt, tam, gdzie ja się zapieram i robię wszystko, żeby nie przebaczyć, to tam nie ma Boga. To nie jest efekt działania Pana Boga we mnie. A dokładnie przeciwnie. Dokładnie przeciwnie. Jak rozpoznać Jezusa? Jeśli masz chęć pojednania, to już Go doświadczasz. To już Go doświadczasz. Miłosierdzie. Drugi moment podczas mszy, kiedy możemy spotkać Pana Jezusa, to jest Słowo Boże. To jest Słowo Boże. I lektura Pisma Świętego. I słuchajcie, wokół tego jest masa nieporozumień. Masa nieporozumień. Na przykład pamiętam, jak kiedyś czasami można było spotkać jakichś lektorów, księży, którzy przeczytawszy czytanie, podnoszą lekcjonarz i mówią: oto Słowo Boże, oto Słowo Pańskie. I to jest, słuchajcie, błąd. Tak się nie powinno robić. Tak się nie powinno robić. Dlaczego? Bo mówimy o Bożym Słowie, a nie Bożym tekście. Mówimy o Bożym Słowie, a nie o Bożym tekście. To jest tekst. To jest tekst. My nie mówimy o czytaniu tekstu Bożego, tylko Bożego Słowa. To jest coś więcej niż tekst. Jezus sam z siebie nie zapisał żadnej strony. Mało tego, jeżeli byśmy tak porównali Ewangelie między sobą, to się okazuje, że one się różnią w bardzo wielu momentach. To czasami w sposób fundamentalny. To znaczy, jak złapiemy sobie jaki sposób Ewangelie opisują ustanowienie Eucharystii, to między nimi już nie ma zgodności. Jakby w tym, co powiedział dokładnie Jezus na ostatniej wieczerzy.
Bo już Ewangelie się między sobą różnią, a Ewangelia Jana w ogóle o tym nie mówi. Nie? A Jan w ogóle nie ma tego momentu, kiedy Jezus mówi, to jest ciało moje, które za was będzie wydane. Nie? Czyli Słowo, czyli Pan Bóg jest słowem, a nie tekstem. Mówimy o czytaniu z Słowa Bożego, a nie z tekstu Bożego. Bo Słowo Boże to nie jest kwestia tekstu, to jest kwestia ducha, który się wciela. To jest Słowo Boże, wcielony duch. Po czym możemy tego ducha rozpoznać? Wcale nie po tekście, wcale nie po tekście, ale potem, po tym, co ten duch działa w człowieku. Potem go rozpoznajemy. Po tym, że nas porusza. Nie okazuje się wtedy, że człowiek w spotkaniu z Bożym Słowem, w spotkaniu z Pismem Świętym, z Biblią, doświadcza życia. Że ja mogę doświadczyć życia. Pismo, Ewangelię, to jest tak naprawdę opis, czy szczególnie Ewangelię, to jest spisane czy opisane doświadczenie apostolskie, czyli opisane spotkanie apostołów z Jezusem, opisane spotkanie uczniów z Jezusem. Czyli oni najpierw to opowiadali ustnie, a potem najprawdopodobniej ich uczniowie, raczej nie oni sami, ale ich uczniowie to spisali. Spisali to, co im zostało powierzone. Dlatego na przykład mówimy słowo Ewangelii według świętego Marka, według świętego Jana, według Łukasza. Dlaczego tam jest to słowo według? Bo to nie są oddzielne Ewangelie. Ewangelia jest jedna, którą nam opisuje Łukasz, tę Ewangelię nam opisuje Jan i tak dalej. Ewangelia jest jedna, a nie są różne Ewangelie. Czyli to, co my mamy w Ewangelii, to jest spisane ich doświadczenie. Oni opisali to, co się wydarzyło. Mało tego, spisali to nie w sposób taki reporterski, bo nie chodziło im o to, żeby spisać reportaż, tylko, jak mówi święty Jan, czy jak czytamy Ewangelię według świętego Jana, że zostało to spisane, abyśmy wierzyli. To nie jest wszystko, co zdziałał Jezus w czasie swojej ziemskiej wędrówki. To nie są wszystkie wydarzenia. To jest pewien wybór tych wydarzeń, spisany w bardzo konkretnym celu, żebyśmy wierzyli. Dla naszej wiary. Po czym rozpoznaję, że to jest Słowo Boże? Po duchu, który przez to Słowo mówi na mnie, oddziaływuje na mnie. Po tym, w jaki sposób to mnie pociąga do życia.
Więc okazuje się, że to doświadczenie, które oni spisali, to nie jest kwestia jakiegoś opowiadania, to nie jest kwestia legendy, to nie jest kwestia jakiejś tam tylko historii, ale dzięki temu, że my to czytamy, dzięki temu, że Słowo Boże jest głoszone, to okazuje się, że Bóg sam staje się obecny między nami. Że my razem z tymi apostołami siadamy na tej górze i słuchamy, jak Jezus naucza. Że my razem z uczniami siadamy do ostatniej wieczerzy. Że my razem z nimi biegniemy do grobu, żeby zobaczyć, czy na pewno zmartwychwstał, bo kobiety powiedziały, że tak, że grób jest pusty. Nie dzięki temu, że to czytamy, że Słowo Boże jest głoszone, to my uczestniczymy w tamtych wydarzeniach. Jesteśmy tam razem z nimi. Jak rozpoznać Jezusa w Słowie? Po efektach. Jakie to Słowo wywiera na mnie? Po efektach. Jak słuchasz i widzisz, że to ciebie ciągnie w górę, jak słuchasz i widzisz, że to cię ciągnie w górę, to już wiesz, kto do ciebie mówi. Najpierw spotkać w miłosierdziu, spotkać w Słowie. I ostatnie to jest spotkać w chlebie. Kiedyś mnie bardzo uderzyło, wiecie, żeby była przemiana chleba w ciało, to według prawa kanonicznego musi być spełnione, że to musi być chleb niekwaszony, pszeniczny. Że to musi być pszenica. Czyli, że musi zawierać gluten. Stąd komunikanty tak zwane bezglutenowe tak naprawdę są bardzo niskoglutenowe, bo jeżeli tego by nie było, to by nie było konsekracji, nie byłoby przemiany. I kiedyś wykładowca z prawa kanonicznego mi tłumaczył nam bardzo ciekawą rzecz, że w pewnych kontekstach bardzo pobożne siostry, które zajmowały się przygotowaniem komunikantów, żeby te hostie były tak białe, takie boskie, dosypywały tam mąki ryżowej. I póki tam jeszcze jest troszeczkę mąki pszenicznej, to jeszcze jest wszystko ok. Znaczy, nie jest to godne, ale jeszcze jest konsekracja. Natomiast jeżeli się zastąpi jedną mąkę drugą, to konsekracji już nie będzie. Tylko że sposób myślenia był taki, żeby te komunikanty pokazywały boskość, bóstwo tego, w którego wierzymy. Natomiast nie wiem, czy zauważyliście, ale w ostatnich latach jest dokładnie odwrotnie. To znaczy, komunikanty stają się coraz bardziej brudne, coraz mniej białe, coraz mniej, nie wiem, tam widać jakieś niedoskonałości kolorystyczne.
Nie? Stają się coraz bardziej brudne, nierównego koloru. Zobaczcie, Bóg staje się chlebem. Bóg staje się chlebem. Jego bóstwo staje się ukryte w tym, co jest brudne, kruche i wrażliwe. Jego bóstwo staje się ukryte w tym, co brudne, kruche i wrażliwe. Dlaczego? Bo Bóg robi wszystko, żeby jakoś swoje bóstwo ukryć. Żeby ono nas nie przestraszyło. Żebyśmy przed tym bóstwem nie uciekli. Żebyśmy chcieli go przyjąć. Bóg staje się dostępny. Bóg staje się dotykalny. Bóg staje się łamliwy. Bóg staje się brudny. Dlaczego? Że obojętnie jak bardzo jesteś połamany, obojętnie jak bardzo jesteś brudny, to żebyś się nie bał do Niego podejść. On chce być dla ciebie dostępny. Więc jeżeli jest w tobie jakieś pragnienie bliskości z Nim, to już wiesz, że On już na ciebie działa. Jeżeli już tylko masz pragnienie, to On już działa na ciebie. Jeżeli masz pragnienie spotkania się z Nim, jakiejś bliskości z Nim, to On już działa na ciebie. Bo On jest dostępny, On jest bliski. Więc warto się zadać sobie to pytanie, na ile ja chcę Go przyjąć. A może jest tak, że ja ciągle nie dowierzam, albo ciągle jest tak, że jakiś jest we mnie strach przed przyjęciem Go. A może warto by było temu strachowi jednak przestać ufać i uwierzyć Bogu, który staje się dostępny i bliski.